Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli. Jak widzicie, witam się z Wami z mojego growboxa, tak? Mimo że nie jest to poniedziałek, spokojnie, dzisiaj jest czwartek, no ale będziemy rozmawiać właśnie o tym sprzęcie, jak on działa i tak dalej, także już go specjalnie włączyłam, żeby zobrazować Wam, co on potrafi i jakie to cuda on tworzy. No, więc niech on sobie tutaj działa, a ja chciałam Wam... Mhm. Nie może być tak samo jak w poniedziałek, Tosieńko. Nie wyżeraj lechuzy. Nie wyżeraj lechuzy. Ja wiem, że ty jesteś ważna. Ale dzisiaj chcemy rozmawiać nie o tobie. Nie. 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 Oj tam Graszka. Ja tylko sprawdzam. Znachor Tośka. No to se tu siądę. No to sobie siedź. Dobrze. W każdym razie chciałam powiedzieć, że włączyłam sprzęt po to, żeby pokazać wam, jak on działa, co on tworzy, co on robi i że to tak wiecie, no, <laughs> na co zwracać uwagę, <laughs> jak się też napalicie, żeby coś takiego sobie kupić. A na tą chwilę um, chciałam Wam zaspoilerować, że z okazji Dnia Dziecka, który jest dziś, tak, pierwszego czerwca, wszystkim yy, i sobie również życzę wszystkiego happy, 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 happy. No właśnie, ale w poniedziałek zrobimy sobie rozdanie właśnie z tej okazji, z okazji Dnia Dziecka, no bo co, o, kap. <laughs> Kto był sprytny i zauważył kap? No, w każdym razie wydaje mi się, że okazja, Dzień Dziecka jest idealną okazją do tego, żeby zrobić jakieś, jakieś rozdanie, bo w każdym z nas dziecko jest, a ja znowu jestem rozpraszana. I jeszcze mi na stopie usiadła. Znachor Tośka wciąż tu kręci się. <laughs> Będzie uzdrawiać, więc mam nadzieję, że mocno nie będzie mnie rozpraszać tym swoim kręceniem się tutaj. Natomiast przejdźmy już do rzeczy. Pomysł takiego mini nawilżacza narodził się jeszcze w poprzednim growboxie, czyli w tym mniejszym, bo teraz jesteśmy w dużo, dużo większym growboxie. W każdym razie, no właśnie, ale tak wiecie, miałam takie sprzężenie umysłu, jak pociągnąć ten kabel i tak dalej, czy to nie będzie jakimś zwarciem, kap, kap. <laughs> Kap, kap. Czy, czy, czy właśnie, no i dostałam dużo komentarzy od Was, że kabel jak, na, jak najbardziej mogę kupić długi, że zwarcia nie będzie i tak dalej, żeby spróbować. No i tak w końcu ten pomysł we mnie kiełkował, aż wykiełkował, wyrósł, zakwitł i stwierdziłam, dobra, kupuję to. Link do tego konkretnego sprzętu, który kupiłam, zostawię Wam oczywiście w opisie na dole. Może ktoś będzie równy, równie wariat jak ja i też postanowi sobie go kupić. No i tak. Generalnie ja nie spodziewałam się po tym sprzęcie cudów, bo ten sprzęt kosztował osiemnaście złotych albo dziewiętnaście, jakoś tak, nie pamiętam. W każdym razie mając dwie dychy w kieszeni, na spokojnie kupicie oto to właśnie cudo. No i generalnie naprawdę, ja się nie spodziewałam po tym cudów, no bo widząc tą cenę, a znając cenę mojego takiego, wiecie, porządnego nawilżacza powietrza, no to Wiadome jest, prawda, że to nie chodzi tylko o wielkość, o pojemność wody i tak dalej, o to, że to nie ma tutaj ani higrometru, ani higrostatu, ani niczego, prawda, więc generalnie no wiedziałam, że coś tu będzie nie tak. No i jest nie tak. Wentylator jest wyłączony specjalnie po to, żeby wam tutaj za bardzo nie szumiało, ale zobaczcie, ta cała woda osadza się na roślinach mocno, więc to uważam za minus tego sprzętu. Chociaż wiecie, jakby była większa przestrzeń i, i jakby nie było to tak blisko tych roślin, to nie byłoby tak źle. Ale co jest innym mankamentem tego, to to, że w poniedziałku wspominałam wam, że ostatnio tutaj była rozlana woda. Owszem, bo pomyślałam sobie, że przetestuję go w takim razie nie na regale, nie na tej półce, ani nie na tej półce, tylko po prostu postawię go, wiecie, yy, normalnie na podłodze, prawda? Cała podłoga była mokra. On się tak mocno roz-, rozkroplił, że cała jego zawartość po prostu była tu. Po prostu była tu. A on ma pojemność około dwieście pięćdziesiąt albo trzysta mililitrów, jakoś tak, szczerze powiedziawszy, nie pamiętam. No ale no to wiecie, mniej więcej szklanka, prawda? Więc ca-, całą szklankę wody sobie jakby tu wylałam. Yy, tak, mimo że on miał przestrzeń i nie dotykał do żadnych roślin, to i tak mimo wszystko tak mocno się skraplał, że, no, że powstała kałuża, tak? Więc warto o tym wiedzieć, bo jakby wiecie, może w waszej głowie również nie ma aż takiego zamysłu, jak kiepsko działa ten sprzęt. Więc jakby po to o tym mówię, po to to pokazuję, żeby, no, żeby ostrzec was, tak? Ewentualnie, żebyście byli gotowi na to, że on parę, którą z siebie daje, to nie jest taka, wiecie, normalna sucha para, to jest bardzo mokra para. Bardzo mokra para. Ja tu przyłożyłam rękę i generalnie czuję, znaczy tu akurat kropelka, to się proszę nie sugerować, bo ściągnęłam z liścia, ale ja generalnie czuję, że moja dłoń jest mokra. W nawilżaczu, który mam taki, wiecie, porządny, dobry sprzęt, ta para, jak przyłożę nad nią rękę, prawda, nad tą parę, ja nie czuję, żeby to było mokre. Natomiast tutaj, jak widzicie, osadza się to bardzo mocno, bardzo mocno. No i tak, plusem u mnie jest to, że jest wentylator, który w tym momencie jest wyłączony po to, żeby wam nie szumiało. Ja go teraz na chwilę włączę, więc jeżeli ktoś ma słuchawki, to proszę uważać, bo przez chwilę będzie działał wentylator po to, żeby wam zobrazować, jak to działa, jak to wygląda. Więc uwaga. Dobra, załączyłam, no niestety wichura. No i generalnie, kiedy działa wentylator, to można by było pomyśleć, że nie będzie tak źle, ale tak czy siak będzie, bo mimo wszystko tutaj e, po marblu ścieka i tutaj po, mm, e, kurczę, <laughs> po milk konfetti również ścieka, nawet jeżeli wentylator jest włączony, to też niewiele daje, prawda? Mimo że ta parka się tutaj, wiecie, tak rozchodzi, e, rozmywa, wentylator dmucha w tą stronę, znaczy poniekąd w tą. On jest tu i dmucha mniej więcej właśnie tu, prawda? No ale tak czy siak Wentylator niewiele daje. Wentylator niewiele daje, to i tak się mocno skrapla i tak wiecie, no, no nie działa to tak jak powinno, prawda? Zresztą widzicie, mimo tego, że wentylator rozwiewa, to i tak ta para jest na tyle mokra, że ona się po prostu osadza w, aż kapiąc, prawda? Dobrze, wyłączę teraz ten wentylator. Nie będę was... O! Nie będę was aż tak... Tosieńko, przepraszam cię. Usiadła tuż za mną, nie ma gdzie nogi postawić. Cudnie. Ehm, no właśnie. Podejdziemy sobie bliżej. To widać, że wszystko jest mokre, a ja to włączyłam no parę minut przed em, rozpoczęciem nagrywania, bo chciałam właśnie, żeby on się tutaj rozkręcił. Więc na pewno kupując taki mini nawilżacz powietrza musicie liczyć się z tym, że on parę, którą z siebie daje, tą mgiełkę, prawda, nie parę, bo to źle się wyraziłam, tą mgiełkę, ona jest wybitnie mokra. I jeszcze wiecie, w growboxie to mi tam pal licho. Niech tutaj sobie kapie, niech tutaj sobie ścieka, growbox jest jak najbardziej wodoodporny i tak dalej, tutaj nic się nie wydarzy, zresztą tutaj wszystko jest w wodzie, więc... Tak, ja też bym chciała być w wodzie. Moja kozia brudka. Oj, Graśka, proszę cię. Wczoraj wydarzyła się rzecz taka, że e, ktoś jakąś petardę rzucił. No i rzucił ją raz, tak? Tosiek przerażony. <laughs> Tak się spanikowała, a po paru minutach znowu jakiś kretyn rzucił um, co, coś właśnie podobnego, więc generalnie w tyłek sobie powinien to wsadzić, wtedy by było wystrzałowo i wybuchowo. I ona jest od wczoraj tak przestraszona. <laughs> Wojna, Graszka! Wojna, strzelają do nas! Jesus, no, tylko nie wiem, czy strzelali do ciebie, czy do mnie. No, Jezu, biedna moja. <laughs> Nic nie będzie, nic się nie stało. No. Yy, także tak, także trzeba brać na pewno pod uwagę to, że będzie Wam kapać. I to i tak jak mówię, o ile to jest jeszcze jakiś growbox, to niech to sobie kapie. Wszystkie rośliny i tak są w wodzie, więc mi to nie przeszkadza. Do tego sprzętu wlewam wodę demineralizowaną, taką wiecie, kupowaną w takich um, baniaczkach, prawda? Jak mi się ta woda skończy, bo mam jeszcze chyba z pięć butli, to będę wlewać tutaj wodę z dzbanka filtrującego wodę na wkładach z Aquafora, bo z tego właśnie y, korzystamy. Ale dopóki wodę demineralizowaną mam, to taką daję, więc generalnie osadu być nie powinno, ale i tak jest. I tak jest, prawda? Mimo że to jest woda demineralizowana, to i tak jakieś plameczki na liściach powstają. W każdym razie zmierzam do tego, że jeżeli postawicie sobie taki sprzęt na regaliku, jakimś takim, na przykład na Albercie, takim jak ja mam, czy na takim metalowym, to uwierzcie mi, że wszystko będzie mokre. Bo testowałam również postawienie go tutaj, w momencie, kiedy już była ta półeczka. Uwierzcie mi, że ta paterka od spodu była cała mokra, tutaj wszystko było mokre. Z każdej tej dziurki, z każdej tej dziurki właśnie półeczkowej kapała woda, wszystko po prostu było w wodzie, więc no ta opcja odpadła, dlatego potem przetestowałam go, postawia- stawiając go po prostu na podłodze i również wszystko było, wszystko było mokre. Jak widzicie, on sam w sobie również zaczyna być mokry. Czy to widać?
Oj, kiepsko to widać, natomiast no, złapiesz mi tu ostrość? O, widzicie? Na nim już też zaczyna pojawiać się woda i on również po pewnym czasie będzie cały, cały mokry. Cały mokry. No właśnie, sprzężenia żadnego nie ma, zwarcia żadnego nie ma, a korzystam z niego ostro, korzystam z niego naprawdę bardzo ostro, bo uzupełniam go, znaczy czas jego działania to jest około czterech godzin, prawda? Na tyle nam wystarczy ten zbiorniczek i też trzeba pamiętać, że ten, w tym zbiorniczku na dole troszeczkę wody zostanie, on nie jest w stanie jakby zużyć całej tej wody, szkoda. No ale yy, korzystam z niego bardzo, testowałam go jak tylko się da. <clears throat> Ten zbiorniczek wystarcza na mniej więcej cztery godziny i ja tak się starałam. Teraz już się tak starać nie będę, bo że tak powiem już przetestowałam, już widzę, prawda? Więc już aż tak szaleć nie będę, żeby latać, wiecie, mniej więcej co cztery pięć godzin uzupełniać ten zbiornik. Natomiast no to też jest minus według mnie, prawda, że to podziała cztery godziny. Znaczy, wiecie, dla jednego to jest plus, dla drugiego to jest minus. To już musicie sobie sami określić. Natomiast no, trzeba się przy tym nachodzić. Natomiast nie polecam stawiać tego na jakimś regaliku, na czymś, gdzie półeczki nie mają zbyt dużej przestrzeni między sobą i ta przestrzeń, którą widzicie tu, to jest za mała przestrzeń. No tak, zdecydowanie za mała, bo tak jak mówię, wszystko było mokre. Także trzeba uważać, bo można sobie narobić sporo problemów tym nawilżaczem powietrza. Wiecie, tam producent ładnie o tym pisze, że to może służyć i za lampkę nocną. Owszem, może, pokażę Wam, bo jego da się tutaj mm, zrobić mu światełko. O, jest światełko, co prawda to światełko w tym momencie jest bardzo, bardzo migające, ze względu na to, że to jest słabej jakości diody, więc wydaje się Wam, że to jest dyskoteka w tym momencie i że to miga. Nie miga, to jest białe światło jednosta- jednostajne, ale no niestety moja kamera wyłapuje to w sposób taki, że miga. Postaram się jeszcze na montażu coś z tym zrobić, ale nie sądzę. No i teraz jak przytrzymamy sobie dłużej, no to jeszcze jest taka, taka opcja właśnie, że tutaj jakby takim, wiecie, taką tęczą, prawda, tutaj nam miga, no co, co wygląda bardzo ładnie i faktycznie na przykład do pokoju nastolatki czy dla dziecka, tak, ale znowuż producent y, sugeruje, że można to postawić dziecku przy łóżku i tak dalej, no według mnie nie można. Według mnie nie można, bo poduszka czy cokolwiek, jakieś sprzęty, lampka nocna, telefon, nie daj Boże, coś, to wszystko będzie mokre. To wszystko będzie mokre. Więc jakby wyłączę to światełko, żeby w kamerze nie łapało. Okej. No więc jakby... Hmm. Aha, <laughs> olejki eteryczne, bo na różnych, że tak powiem, ofertach sprzedażowych właśnie tego nawilżacza, konkretnie tego H dwa O, jest napisane, że on jest również do aromaterapii. Nie jest. Nie jest przez to właśnie, że ta para jego, która z niego leci, jest mokra, tak? I ona się osadza. Bardzo się osadza. Tak, ja właśnie wpadłam zobaczyć te osady.
Nie widzę osadów. Wszystko jest w porządku. No więc właśnie e, żadnych olejków eterycznych nie dodajemy w momencie, kiedy chcemy używać go przy roślinach, no bo zobaczcie, co tutaj się dzieje. Dodałabym sobie tutaj teraz jakiś olejek eteryczny, oczywiście naturalny i dobrej jakości, nie byle chłam z Pepco za, za pięć złotych, za dziesięć różnych zapachów, tylko prawdziwy olejek eteryczny. Jakbym go tutaj dodała, zobaczcie, co by się stało. Liście są całe mokre. Ten olejek osadziłby się na tych liściach. A trzeba pamiętać, że liście od góry bądź od spodu, to zależne jest, że tak powiem, od... Zależne to jest oczywiście od rośliny, od jej rodzaju, gdzie ona ma te takie aparaty szparkowe, czy od góry, czy od dołu, no to one by się po prostu zapchały tym olejkiem. Tak więc generalnie, no opis bardzo ładny, ładnie producent tam opisuje, że to, że tamto, że wiecie, że to ułatwi sen, oddychanie i tak dalej. No ale to tak wiecie, trzeba to brać mocno przez palce, bo sami widzicie, jak ten sprzęt działa. <laughs> Reklama bardzo ładna, ale jakby no. Tak, mój jest w kolorze takim baby róż. Jest jeszcze taki baby błękit yy, i coś, co wyglądało jak białe. Ale powiem wam szczerze, że mi się nie do końca wydaje, że to jest taka czysta biel, raczej taka troszeczkę brudna biel. Tak jak właśnie... Okej. Tosiek wszedł i wyszedł, nie? <laughs> Ona wychodzi z drzwiami. <laughs> Mimo że drzwi otwarte, ona i tak wychodzi z drzwiami. W każdym razie wydaje mi się, że ta biel będzie taką, wiecie, właśnie przybrudzoną troszeczkę bielą jak ten róż. Że to nie jest taka czysta biel. No i co? Mówiąc szczerze, czy on działa, tak? No bo to jest nawilżacz powietrza. Powinien podnosić wilgotność. No podnosi, tak? No wodę on z siebie wylewa, więc generalnie wilgotność podnosi, może niezbyt wiele. Liczyłam na coś troszeczkę lepszego w efekcie, natomiast to działa on, tak? Działa on, można sobie też fajną dyskotekę zrobić, więc disco, disco, party, party, jak najbardziej, czemu nie? Czemu nie? Do pokoju dziecięcego też w zasadzie fajny gadżet, tak? No bo to w nocą naprawdę robi bardzo fajny um, efekt, ta, ta, ta lampeczka z tej, z tej właśnie tęczy, prawda? To wygląda bardzo fajnie. No ale to tak wiecie, to, to jest gadżet, szczerze powiedziawszy. Ten nawilżacz powietrza nazwałabym głównie po prostu gadżetem, tak? No on działa, jak widzicie, tak? Jest sprawny, wypuszcza z siebie parę. Sprawdza się, to tak wiecie, nie? Zależnie od oczekiwań. Mówię, troszeczkę przerósł. <laughs> No, no i taki wiecie, no ojej, szczerze powiedziawszy, no powiem wam, że liczyłam na naprawdę coś innego, że on, wiadomo, że nie będzie nie wiadomo jak super cudownym sprzętem, ale że nie będzie robił aż takiej dramy na tych roślinach. I nawet przy działającym wentylatorze i tak jest źle, zobaczcie, kapie z tej rośliny. Z niej dosłownie kapie, to widać i to słychać co, co krok. Tak, tutaj już też paterka e, mokra, oj, słabo widać, no ale ta, o, widzicie, znowu coś kapnęło. No właśnie, z niego po prostu kapie, tak? Więc, hmm, no, No właśnie, prawda? Ach, no i co? Kupując go oczywiście nie dostajecie takiego adaptera na U S B. Dostajecie kabelek, który ma, no może z metr długości? Więc jest bardzo, bardzo krótki. Natomiast adaptera, żeby ten kabelek U S B w coś wsadzić i wcisnąć w kontakt, nie dostajecie, także ostrzegam, prawda? No, widzicie, kapie i kapie, kapie i kapie i tak będzie kapać aż cały dozownik, znaczy prawie cały, mówię, tam bez, bez samej końcóweczki, aż cały ten dozownik zostanie zużyty, więc no, sami widzicie, tak? Miało być fajnie, tak nie do końca jest fajnie, no wiecie, ja też staram się tym... O! Okej. <laughs> I przestał działać w trakcie nagrywania. Aha. Okej. <laughs> Wiecie, ja tutaj nic nie ruszam, stoję w szoku i patrzę, co się dzieje, bo wcześniej takich rzeczy nie zauważyłam. Co prawda on ma jeszcze taką opcję, żeby włączyć mu takie, wiecie, pufanie, prawda? Wtedy ten dozownik wystarczy na sześć, siedem godzin, coś takiego. Nie sprawdzałam tego, nie liczyłam, więc jakby nie wiem. Ale on tak, wiecie, pufnie i przestanie, pufnie i przestanie. No według mnie ta opcja mogłaby być lepsza, jeżeli chodzi o liście, prawda? No bo w żaden sposób ich nie zmoczy. No ale też czy zwiększy wilgotność powietrza tak, jakbyśmy tego oczekiwali? Nie sądzę. Także wiecie, marnowanie prądu wtedy wydaje mi się, prawda? A tak, no to przynajmniej o, niech mi pokropi na rośliny, prawda? Kap. <laughs> I kap. Oj, biedny, mokry. Bo kapie na ciebie. <laughs> No, więc tak, no cóż, czy jestem zadowolona? Powiem wam, że byłam <laughs> rozśmieszona, tak, dlatego aż, aż zrobiłam wam o tym tego shortsa, prawda, bo byłam mega rozbawiona tym, jak to działa. No generalnie hmm, jest on w stanie troszeczkę wam podnieść wilgotność powietrza, więc jestem z tego zadowolona, natomiast nie robi tego, wiecie, jakoś tam trwale, prawda, no to jest malutkie, więc oczekiwania powinny też być mniejsze, więc generalnie jesteście w stanie nim troszeczkę podnieść wilgotność powietrza, ale na pewno nie w dużej przestrzeni. No i teraz dla tych, którzy nie znają mojego growboxa, ja się cofnę, no akurat też mogę, bo Tośka sobie poszła. To jest setka. To jest growbox sto na sto, prawda, i dwa metry do góry. On tutaj tą wilgotność powietrza podnosi w bardzo niewielkim procencie, prawda? Ja generalnie mm, wilgotność powietrza, jaką mam, to jest sześćdziesiąt pięć No wiadomo, ona czasem opada do sześćdziesięciu dwóch, do tam, wiecie, pięćdziesięciu ośmiu, no to jest mieszkanie, prawda? Ja tutaj, wiecie, nie jadę na nawilżaczu powietrza, tylko to są naturalne warunki mieszkania, biorąc pod uwagę ilość roślin. No i wiecie, takie życie normalne, tak? Czyli pranie. No, więc jakby nie staram się usilnie trzymać tych sześćdziesięciu pięciu procent, no bo rośliny są dla mnie, nie ja dla roślin, więc przesadzać nie będę. Hmm, natomiast on, jeżeli chodzi, wiecie, o takie podniesienie zauważalne, no to tak zrobi wam może za, za dwa procent. Chociaż wiecie, to też jest zależne od wielkości, tak? Bo no, no growbox duży nie jest, prawda? To nie jest jakiś nie wiadomo jak duży growbox, no jest w stanie z nim, w nim coś tutaj zadziałać, ale wiecie, bez szału, prawda? Więc w gablotkach myślę, że gablotka by płynęła od niego, tak? Przez to właśnie, że ta para jest taka mokra, ale myślę, że w takiej, wiecie, gablotce zauważalnie by podniósł tą wilgotność powietrza, tak? O ile ta gablotka jest dobrze uszczelniona i tak dalej, no tyle tylko, że musi też być mocno ona wentylowana, bo inaczej, no co, wszystko będzie pływać, prawda? Więc, więc takie są właśnie efekty używania, korzystania z takiego mini nawilżacza powietrza. Pomysł jest fajny, ale no tak jak mówię, trzeba zrobić tak, żeby aż tak mocno nie kapało wam po roślinkach. Ja jak tylko skończę nagrywanie, od razu włączam wentylator, niech to trochę suszy, ale tak jak mówię, nawet, wiecie, nawet przez to, że tutaj jest ten wentylator, to i tak te liście są mokre, więc hmm. No tak, jestem połowicznie zadowolona, tak? Jestem rozbawiona nim, to, tą lampeczką, bo to wygląda fajnie. No i jestem całkiem zadowolona, no bo jednak coś tu dmucha, tak? I ja jakby, no widzę, wiecie, widzę na przykład po marantach, tak? Że one są takie, wiecie, jędrniutkie. Mimo tego, że tutaj oczywiście i korzonki są, i jedzonko jest i tak dalej, tutaj wszystko jest, to niektóre te listki były takie, wiecie, oklapłe, a teraz wszystkie są takie, wiecie, jędrne, prawda? Więc jakby widzę y, działanie tego sprzętu, tak? Jak on działa, że on tutaj faktycznie coś jednak podnosi troszeczkę tą wilgotność. Co prawda na sprzęcie widzę, że to tak jest, wiecie, no ze dwa procent, e, ale jakby wiecie, może roślinki odczuwają to trochę inaczej, prawda? Bo jednak coś im tutaj zawsze dmucha. <laughs> Dmucha tak, że aż kapie. <laughs> No, no nie, nie, nie za dobrze. Nie za dobrze, ale, ale działa, tak? Ale działa. Co tutaj się wydarzyło, że on przez chwilę nie działał, to szczerze powiedziawszy nie wiem, bo pierwszy raz to zauważyłam. Dlatego, dlatego tak milczałam i w szoku stałam, bo jakby co tu zaszło? <laughs> Ja nie wiem. <laughs> Nie. Ach, może też jest kwestia tego, że wiecie, w nim w środku jest taki Plastikowy dziubas, do którego wkłada się taki filtr jakby z jakiejś takiej watki. Może on gdzieś w którymś miejscu nie był jeszcze mocno nas- nasączony, dlatego przez chwilę prze- przerwał, tak? Bo generalnie on zasysa wodę tylko dzięki temu takiemu filtrowi jakby z watki, tak? No, przy zakupie akurat tego dostałam takich cztery chyba. Tu jeszcze mam, mam przynajmniej ze trzy jeszcze, żeby, żeby wiecie, mieć na, na wymianę. No, no i co? No i tak naprawdę <laughs> chyba tyle, szczerze mówiąc. No taki sprzęt, sami widzicie, tak? Pozostawię to Wam już do, do oceny, jak to się Wam widzi. No generalnie, wiecie, zakupu nie żałuję, tak? To było raptem dwadzieścia złotych, a, a przy okazji tych zakupów, żeby było tanio, bo Grażyna lubi tanio, prawda? Lubi oszczędzać. To żeby skorzystać ze Smarta, to u tego samego sprzedawcy domówiłam sobie dwa adaptery i jestem happy, zadowolona, bo i tak mi był potrzebny jeszcze jeden adapter, więc jakby, no wiecie, nie? Udało się coś tam, coś tam jeszcze dokupić u tego sprzedawcy, więc jakby zakupu nie żałuję, tak? To tam raptem dwadzieścia złotych, a to taki gadżecik, wiecie, razem w połączeniu z tą lampeczką to takie może być fajne. Natomiast jeżeli chodzi o użytkowość, no to musicie mocno zwrócić uwagę, gdzie go postawicie, bo zobaczcie, non-stop z niej kapie. I ta para, która z niego leci, jest naprawdę mokrą parą. To nie jest sucha para, taka wiecie, która nie, nie robi wam plamy wokół siebie, prawda, wokół sprzętu. Tak jak w naprawdę dobrym nawilżaczu powietrza. Takie rzeczy nie powinny się dziać. Natomiast tutaj się dzieją, no wiadomo, to jest, to jest tanie, tak? No i jak słyszycie, bo zapewne to słychać, on troszeczkę szumi. Posłuchajcie. No mam nadzieję, że to było słychać, tak? No to jest taki, wydaje mi się, że normalny szum nawilżacza powietrza. Na tyle nawilżaczy z iloma już miałam do czynienia, wydaje mi się, że to taki, wiecie, najbardziej normalny oddźwięk nawilżacza powietrza, który w nocy nie przeszkadza wam spać. No chyba że postawicie to sobie tak, jak producent sugeruje, przy łóżku, nie? <laughs> No to może faktycznie wkurzać. Szczególnie jak będzie wam coś kapać na twarz, nie? No. <laughs> A może to tak miało być? Może to tak miało być, nie wiem, producenta nie pytałam, ale to ciekawe do, do przemyślenia. No tak, dobra, to ja się cofnę. Rzućmy sobie okiem jeszcze tutaj na, na Growboxa, bo ci, co go oglądają, to zapewne widzą pewne zmiany, ci, co nie oglądają, to, to i takich to pewnie nie interesuje, wpadli tylko posłuchać o nawilżaczu, więc tak to właśnie wygląda. Wiecie, nie powiem wam, czy polecam, czy nie polecam, bo to już musicie sobie sami określić po obejrzeniu tego filmu, czy to jest warte polecenia, czy nie. Działa, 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 tak, zostało mi to wysłane, tam niektórzy pisali negatywne właśnie wiadomości, znaczy wiadomości, opinie, o, opinie, że, że nie działa, że przestało działać i tak dalej. Działa, działa. Testuję odkąd przyszedł, testuję go namiętnie, mocno, specjalnie.
Bo wiedziałam, że będę chciała o tym nagrać filmik, co prawda myślałam, że będzie on o lepszej treści niż ta. No, ale no jak <laughs> sami widzicie, jak to działa, prawda? Więc jakby tutaj za dużo superlatyw, no, <laughs> no ciężko, no, no nie? Więc jakby działa, sprawdza się, prawda? No coś tam wilgotność powietrza podnosi, ale jest też sporo minusów, prawda? Na plus na pewno wygląd, bo wygląda on schludnie. Tak, wygląda on naprawdę schludnie. Fajnie, że wiecie, że da się do niego dokupić dłuższe kable. Ja w tym momencie tutaj mam kabel, jak widzicie, który idzie o tam, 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 wysoko do góry. To jest trzymetrowy kabel na wszelki właśnie wypadek, jakbym chciała go sobie postawić tu, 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 czy wiecie, czy tam, prawda? Także wiecie, generalnie mam możliwość przestawiania tego sprzętu gdzie tylko chcę i gdzie bym sobie tylko chciała zrobić kałużę, to mogę. <laughs> Kto mi zabroni? Mam trzy metry kabla, hello. No więc generalnie jak poszperacie, to podobno są też inne kolory, jakieś w kolorze mięty, fioletu i tak dalej, no ale akurat tutaj ten Allegrowicz miał tylko trzy kolory, czyli róż, błękit i biel. No więc generalnie no co, no, sami sobie wydajcie opinię. No a ja, ja już chyba więcej o, <laughs> do powiedzenia o tym nie mam. No kap i kap, po prostu kap i kap. Aj, no serio, no, no nie spodziewałam się, że będzie aż tak aż tak gadżetar, gadżetarskie to, prawda, że to wiecie, że lampeczka, co nie, jakaś tam parka i fajnie, wiecie, nocą też fajnie ta para wygląda, bo ona w pewien sposób przez tą diodę, która tam jest, znaczy przez te diody kolorowe, które, które wiecie, emitują, prawda, to światło, ta para też wygląda fajnie, więc jakby wiecie, są plusy i minusy tego sprzętu, tak, ale tak, żeby go postawić na regale, to odradzam, tak, gdzieś w okolicach jakiejś lampy, która nie ma I P sześćdziesiąt pięć, moja ma, bo to jest lampa od Bilberry, to jest porządna polska firma i lampa jest the best po prostu. Najlepsza lampa, jaką kiedykolwiek miałam. Serio. Więc generalnie em, broń Boże, stawiać tego sprzętu gdzieś niedaleko jakiejś lampy, która nie ma takiej szczelności, wiecie, wodoodporności, prawda, takiej szczelności na wodę, bo to będzie dramat po prostu. To będzie dramat, więc generalnie trzeba uważać, gdzie go, gdzie go postawić, tak? Na pewno nie na żadnym regaliku drewnianym, bo to wszystko będzie mokre. Nie polecam na podłodze, bo będzie mokro, tak? Będzie potop po prostu, tak? Trzeba się z tym liczyć, że ten nawilżacz powietrza moczy, tak? On, on nawilża mocząc, o! <laughs> To jest kwintesencja chyba całego tego sprzętu. No, no dobra, kochani, w takim razie, no cóż, kończyć będziemy, tak? Przypominam, że w poniedziałek zrobimy sobie rozdanie. A co? Bo Dzień Dziecka jest, to trzeba sobie, że tak powiem, zrobić coś przyjemnego i pamiętajcie, pamiętajcie, nieważne ile macie lat, i tak zawsze jesteście dzieckiem. Więc generalnie, no, dzisiaj z okazji Dnia Dziecka życzę Wam wszystkiego dobrego, wszystkiego happy, happy, happy. No i bądźcie po prostu zdrowi i zadowoleni. Patrzę, bo tu to się gdzieś leciał, a nie widzę. A dobra, znalazłam.
Bo to wiecie, ja potem robię krok w tył i nagle się okazuje, że o, jest Tośka, nie? <laughs> Bo na nią wdepnęłam. Znaczy, oczywiście niechcący, ale kto jej kazał kłaść się za hipopotamem? Kto? Zanim ja się obrócę, to mija dzień, więc generalnie no, sami wiecie. No dobra, no to co? Ostatni rzut oka i kończymy tak naprawdę. Włączam, włączam. Zaraz się zjawi jakiś profesor Miodek, że nie włączam, tylko włączam, Karola. Więc <laughs> zaraz włączę wentylator. No i co? No i życzę Wam sympatycznego weekendu, słonecznego weekendu, przyjemnego weekendu i do zobaczenia w poniedziałek, w poniedziałku w Growboxie, tak, czyli właśnie tu i zrobimy sobie rozdanko. No, no to na razie. Pa!